Cześć, jestem Mixon dwanaście, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Yy, gramy dzisiaj sobie w Lucky, mm, Lucky Strand. Mm, fajną akurat mamy mapę, sobie włączymy daytime, najlepsze do nagrywania. No, już był już kiedyś sobie. A nie. Wow, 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 o, o, co tu się dzieje? Ale zaczęło zawieszać. O, o, w ogóle gram na tej chyba mapie co ostatnio. Nie jestem pewien. Wiem, że sobie wykopię diamenty. Żelazo. Żelazo akurat nie wiem po co. Ale wezmę. I co w razie... No, jeszcze. Co jest lepsze? Czy jest siekiera diaksowa lepsza? O, na pewno. O, fajnie, jeszcze mi się dostaję materiały. Właśnie. Tam już ktoś jest. Sobie zrobimy z tego półpłytki. I ta... Mm, mm, tak marno. Ale to nie jest gracz. Chyba. To był gracz. Kurde. To był gracz. Kurde. Gdzie ja tu mogę iść? Naprawdę? Ja mogę iść tu. No, tu jedzenie mi dropło. A tutaj jest wejście akurat fajne. O, ostrość dwa. Może być. I dirt.
Ja wiem, że u góry też są lucky bloki. Nie, tu jest złoto tylko. Ale złoto można zrobić... Yy... What? Znalazłem miejsce, gdzie się nie da wejść. Okej. O, ale tutaj jest lucky block. O, różdżka. Dragon, czyli podpalająca. O, jest tu akurat drabinka. Gold. To i to sobie zbiorę. Jeszcze sesję z huba. No, widzicie, jeszcze doleciał jeden. I teraz pyk, pyk, pyk. O, tutaj jedzie. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, tutaj raz, dwa, trzy, cztery. To akurat wiem, że to, żeby się stąd budowali, ale muszę tutaj diamenty zostawił. Diamenty zostały, czyli jeszcze nam brakuje trochę na spod. Nie, wow, wystraszyłem się, że tu nie ma. Ale się wystraszyłem, ale tutaj są następne. Jak dwa. No chyba nas nie stać na klatę. No, na klatę jeden diament zostaje. Pyk i mamy tak sobie zbrojkę. Rzeczywiście dziwne, że diamentowa siekiera teraz jest lepsza niż yy, diaksowy miecz. No, a, spadaj. Ciekawe, czy zabrali stąd diamenty. Czy... O, tutaj mamy na pewno to, co sobie mogę wziąć. I tak, grab jest. Ale blok żelaza jest. Co jest?
Czy on się na mnie patrzy? Nie wiem, ale wiem, że teraz chyba się nie patrzy, a ja mogę znaleźć żelazo, żelazo. Wolę mieć yy, tak, tak. Niech się dom fajczy, niech się dom fajczy. Czy on mnie widzi? Czy on mnie widzi? Będę zdziwiony, jak on mnie nie widzi. On, jak on nie wie, że ja tu jestem. To znajdę. Któremu nie pyknę. I co? Że jak się cały czas coś pali. To się na serio... Jaki słabiek. Dobra, jeden frag. Jest. No i niech się pali ten dynamit. Może się akurat podpali. Nie wiem. Może ja mogę uciec.
Hop, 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 hop. O Boże, co on tu robił? Co on tu robił? Nie wiem, jakieś podbudowania. O. Wiem, że, wiem, że robił na pewno jakąś, jakąś taktyczną, taktyczny atak na mnie. Wiem, że coś takiego trzeba zrobić, ale coś mu nie pykło. No, tutaj też jest ograbowane. Zjem następnego chlebka. Aha, bo stam poszedł, dobrze. A, padłem. Ale drugie miejsce. Nic się nie dzieje. Drugie miejsce. Fajnie. Lecimy z następną minigierce, którą już, którą mówiłem przed chwilą, że zmieniam minigierkę. Yy, I teraz jesteśmy dokładnie na yy, Block Wars. Możemy wziąć kity. Mamy runnera, który dostaje yy, skórzaną yy, klatę, spodnie skórzane, speed, potkę na speed dwa albo speed dwa normalnie. Drewniany sword, wooden pickaxe, miecz i siekierka, chyba, knockback stick. Najlepiej bardziej jest opłacalny. Tu ten kill, warrior, stone sword, bow i coś tam. Mam akurat trap bloki, twardzo, twarde cegliny. Ja tutaj robię blok. Raz, dwa, trzy, siedem, osiem, dziewięć. Dwa, dwa, trzy, cztery. Pyk, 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 pyk. I my mamy tu wejść.
No, a my tu będziemy iść, a jak coś, to tutaj... Bo jednak tutaj się daje klif jest zawsze. Tutaj by się dało skoczyć takim parkurem. Teraz się nie da. Tutaj też by się dało skoczyć parkurem, a no tu. Nie, tu się nie dało skoczyć akurat. Więc możemy mieć o jeden więcej. Blok. Plus minus jest równo, bo to nie jest... Pocz. To ma być równo. O kurde. Nie, mamy siedem sekund. Trablok. Co? Aha. Dobra, mamy trzy strzały, łuk, miecz i drewniany. Wow, ale dziwny to ktoś zrobił, ale okej. Idziemy na szybciej. Na szybciej to porobimy. Tu. Kurde. Teraz tu. O. O. Dobra, jeden headshot. Dobra, klepa, klepa, schodzisz. Dobra, włazimy, panowie. Włazimy, włazimy. Go. Spychnę. O nie. Ten koleś poszedł klepać się. Wzięli naszą... No, klepaj. O, jaki dobry jestem na pół serduszka. Umiem grać. Ja to pro kozak. Nie, naprawdę zginąłem przez własną głupotę. Wow. Świetnie jestem. Yy, czy naszą flagę dalej jest porwana? Nie. Dobra, ja już lecę. Mam kilof, <laughs> kamienny miecz i łuk.
Kurde, nie, dos- nie trafiłem, nie trafiłem. Dobra, zabity. O, jaki on zespół. Ja strzał już nie mam. O nie, oni nas tu raszują. Raszują. Co to za... Co to za yy, gadanie? Ten koleś się nie umie klepać. Dobra, pomógł mój, ale trochę mnie denerwuje. To klepy. Na shifcie podchodzimy, na shifcie shift, shift, shift. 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 My wzięli jedną, dzięki mnie, bo ja gdzieś, o, znowu my bierzemy, znowu my bierzemy, ja idę na shifcie, shift, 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 shift. Bo tamten koleś został tam już na miejscu. Shift. Shift. Pleców. Już! Znów pikuję. Ja znów wracam z naszą flagą. No dobra, myślałem, że się nie da wejść. Dobrze, że się dało. Dobra, znów zabity, lecimy.
Jump boost X D. Okej, nice. Ugrane. Tam widzę kolesia. Tak też można grać, że jedną ręce masz łuk, a drugi mecz i wtedy masz łatwiej. Go man, go, go, a ja, os-, ja cię osłaniam. X D. Zamordowany. A, to nie mój! Mój za dużo. Myślałem, że to mój. Ale dobrze. Mamy cztery wzięte, oni mają zero, więc wygrywamy. Jeszcze tylko bitwa jest dwadzieścia ileś sekund, mają mało czasu na... Jeszcze zabijam takie kurcze piękne flagi mam. Fu. Ale oni teraz się bronią, zamiast iść po te fla-, flagi. Wow, jak ladży za dużo tych jest. Nie podejdę, to wygraliśmy. Jej, wygraliśmy. To jest koniec naszego odcinka. Widzimy się jutro o godzinie którejś, nie wiem. Cześć.